Dzień dobry wszystkim. Kolejna sobota, kolejny weekend i kolejna wycieczka. Dzisiaj postanowiliśmy się wybrać do miejsca w Belgii, które jest niedaleko elektrowni jądrowej i to jest miejsce opuszczone. Tutaj ludzie nie chcą mieszkać, już chyba dawno, dawno temu ewakuowali się stąd. I no opuszczona wioska, także na dobrą sprawę na dzień dzisiejszy jest tylko parę domów zamieszkanych. Reszta wygląda na domy opuszczone. Między innymi taki dom za nami, przed nami, obok nas, o właśnie tutaj widać. Natura robi swoje, wystarczy zostawić nieużywany dom na kilka, kilkanaście lat i się okazuje, że natura wypiera wszystko. Może wszystko zarosnąć i nikt nikogo o zdanie nie pyta. Nie musimy dbać o środowisko, środowisko dba samo o siebie. Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz będziemy próbowali wjechać może do centrum miasta i zobaczyć coś więcej. Jesteśmy na głównej drodze wjazdowej. Tutaj jest sporo wycieczek, które przyjeżdżają i robią sobie różnego rodzaju eventy. Zaciekawieni, jak wygląda miasto, które zostało kiedyś opuszczone. Ja może podejdę tam do znaku drogowego i będziemy wiedzieć, gdzie tak naprawdę jesteśmy. Także chodźcie z nami.
Tutaj nadal mieszka 21 osób.
Podobno tutaj nadal mieszka 21-25 osób. No nie możemy tego sprawdzić, ale takie są oficjalne dane. Więc miasto nazywa się Doel.
Doel.
Doel w Belgii. Tak, to jest końcówka miasta, stąd z tego miejsca można już wyjechać, ale i tam jest droga wyjazdowa, natomiast my jesteśmy na drodze wjazdowej, czyli będziemy wjeżdżać do centrum. Tutaj na samym wjeździe taki pierwszy budynek, który jest bardzo charakterystyczny, opuszczony oczywiście i większość budynków tutaj tak właśnie wygląda.
A, tu!
O, tutaj mamy drogowskaz, w sensie tablicę informacyjną, gdzie jesteśmy. Miasteczko Doel.
To się nazywa bramka albo Cel! Zobacz.
Cel? Osiągnąć mój cel. No to jest taki goal.
No, go! Rozumiesz?
I tam gdzieś na horyzoncie ma być centrum. Ciekawe, czy spotkamy otwarty pub, gdzie można będzie napić się piwka. Rząd belgijski postanowił zbudować... O, tu jest jeszcze kolejny dom, którego nie widzieliśmy. Też jak ładnie natura była w stanie wszystko pochłonąć. No tak jak mówię, martwimy się, że natura sobie nie poradzi, że zniszczymy całe środowisko. No wystarczy zostawić opuszczone domy na kilkanaście, kilkadziesiąt lat i natura robi swoje. Nie pyta nikogo, tylko odbiera to, co jej się należy. Można sobie wyobrazić, jakby wyglądał świat na przykład za 1000, 2000 lat, gdyby ludzi nie było. Wszędzie byłyby krzaki. No tutaj nie ma światła, więc dużo nie zobaczymy, ale to był kiedyś czyjś garaż. Można byłoby taki dom może kupić nawet. Wszystko zabite
Tutaj. No nie widać.
dechami, jak to się mówi. Dziura zabita dechami i tutaj akurat w tym wypadku ma to sens.
Dlaczego tak robią?
Dlaczego tak robią? Co?
Wydają takie, wiesz, metal.
No, żeby nikt tutaj nie wchodził, jacyś bezdomni, żeby tutaj nie mieszkali, bo takie opuszczone budynki mogą grozić zawaleniem i ktoś może stracić życie w takim opuszczonym domu, więc to jest wszystko pozabijane, a być może nawet właścicielem jeszcze ktoś jest oficjalnie, chociaż nie, jeżeli państwo wykupiło te tereny, to wykupiło domy i teraz to wszystko jest własnością państwa. No ale żeby nielegalni lokatorzy się tutaj nie zbierali, to te wszystkie domy są zabite dechami. Tak to wygląda. Ok, będziemy jechać dalej. Tu jeszcze wam pokażę po drugiej stronie ulicy kolejny opuszczony dom, wykupiony najprawdopodobniej przez państwo belgijskie. Nie na sprzedaż.
Krzaki, zarośla, nie ma nawet jak wejść. Tak to wygląda. A my jedziemy dalej. Jedziemy sobie wzdłuż głównej ulicy.
No stacja paliw.
No i widać, że tutaj jakiś właśnie chyba stacja paliw kiedyś była.
Finał.
No.
Opuszczone domostwa.
Na prawo będzie kościół.
Tak to wygląda. Szanowni Państwo, więc przyjechaliśmy do miasteczka belgijskiego Doel, opuszczone. Chociaż nie do końca, bo tutaj na przykład taki kotek z nami też będzie chyba wycieczkę robił. Właśnie się schował na lokalnym cmentarzu. Mieszkańcy się wyprowadzili, ale nie wszyscy. Część, jak widać, pozostała. Jest cmentarz, jest kościół za nami, a my spróbujemy się przejść główną ulicą. No i sami zobaczcie, jak to wygląda. Wszystkie domy wyludnione, nie ma tak zwanej żywej duszy. Na dowód tego, że jesteśmy w Belgii, mamy belgijską flagę. O, jest coś do kupna. Ciekawe. Nie, no niesamowite. Jest na sprzedaż mieszkanie. Tutaj po belgijsku te koop, czyli na sprzedaż. Jakby ktoś chciał kupić, no to tutaj <laughs> widać, że ktoś oferuje na sprzedaż apartamenty. W takim miejscu fajnie byłoby nakręcić jakiś film. Zastanawia mnie, czy te domy są dalej nadal wyposażone w elektryczność, media, wodę. Prawdopodobnie nie, ale nigdy nic nie wiadomo. Zatem, jakby ktoś chciał zamieszkać w miasteczku, gdzie nic się nie dzieje, w miasteczku zabitym dechami, no to zapraszamy do belgijskiego Doel. A najciekawsze w tym wszystkim może być to, że tak naprawdę w tym miasteczku nie ma w ogóle żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o to, że elektrownia jest w pobliżu. Być może zrobiono taką strefę buforową na wszelki wypadek i tutaj można było spokojnie by sobie żyć.
A tymczasem nie ma tutaj ani jednej żywej duszy, oprócz tych 21, którzy gdzieś żyją. Co my tu mamy? Kto nam to przetłumaczy? A tutaj sobie tak idziemy, idziemy, zwiedzając to miasteczko i się okazuje, że jest jakiś plan. Jest jakiś plan na przyszłość, bo tutaj mamy informację, że będą próbowali to miasteczko przywrócić do życia. Jakaś restauracja się tutaj buduje. Jest tu sporo fajnych, ciekawych miejscówek i kto wie, być może po 30-40 latach będą próbowali przywrócić miasteczko do życia. No na chwilę obecną wygląda to tak, jak wygląda, ale kto wie, być może w przyszłości będzie tutaj jakaś atrakcja turystyczna. No, tutaj też jakaś taka dosyć okazała willa opuszczona. No szkoda, szkoda, że to tak wygląda, ale być może to będzie jakoś rewitalizowane w przyszłości. Pożyjemy, zobaczymy. No tutaj wygląda, jakby ktoś właśnie mieszkał. Jeden z tych 21 mieszkańców właśnie chyba mieszka tutaj. Chociaż sądząc po zaparkowanym samochodzie i stanie ogumienia, auto nie było ruszane przez ostatnie 25 albo 30 lat. No przyznam się szczerze, że nie byłem jeszcze w takim miejscu, w takim mieście, gdzie ludzi nie ma. Wygląda to dosyć przygnębiająco. Na szczęście pogoda jest ładna. Wiosna budzi się do życia, ale ludzi nie ma. Jest i pub, no ale tutaj piwa raczej się nie napijemy. Miejsce odpowiednie na film, na scenariusz filmowy. Na scenariusz filmowy, no po prostu na jakiś film.
Uwaga, proszę Państwa, uwaga. Słychać dzwony z pobliskiego kościoła i naprzeciwko nas widać, że jest jeden czy też kolejny mieszkaniec z tych 21, którzy tu mieszkają. Zastanawia mnie, gdzie tutaj można zrobić jakiekolwiek zakupy. Czy tutaj jest jakiś sklep? Czy jeżdżą tutaj autobusy? O, tutaj za mną jeden z zamieszkałych domów. Tutaj też po lewej jakaś atrakcja w postaci kutra rybackiego, barka, a przed nami kościół. I to chyba z tego kościoła dobiegały przed chwilą dźwięki dzwonów mszalnych. No ciekawe, ciekawe. Niby opustoszałe miasto, ale nadal tutaj coś się dzieje. Tak to wygląda. No popatrzcie, ludzie się wyprowadzili, ale koty zostały i tutaj są przygotowane dla kotów domki, żeby te biedne, opuszczone koty miały gdzie mieszkać. Do domu już nie wejdą, ale tutaj mogą znaleźć swoje legowiska. Dobry pomysł. O, tam chyba od tyłu będzie można wejść. Spróbujemy wejść tam od tyłu do jednego z opuszczonych domów i zobaczymy, jak to wygląda od środka. Wszędzie dookoła nas Natura 2000, czyli... Ej. No, co my tu mamy? Wejście do łazienki. Jest i wanna, czyli ktoś kiedyś miał tutaj łazienkę.
Resztki kafelek, kominek. Widać, że dom się spalił albo ktoś go podpalił. Także lata świetności ma już dawno za sobą. Dosyć ciekawy wystrój. Skrzynki elektryczne. To jakaś data jest? Nie ma nawet daty. Myślałem, że jakąś datę tutaj znajdziemy, kiedy ten dom został wybudowany, ale nic tutaj nie ma. Tu jest jakieś główne wejście, ganek, jeszcze boazeria została na suficie. No i tyle. Co tutaj? Przedpokój. Aha, czyli to był taki przedpokój. I natura. Natura 2000 wdziera się wszędzie. Także słuchajcie, nie wierzcie w bajki, że my zniszczymy naturę w jakiś sposób. Natura sobie bardzo dobrze radzi, jak widać, bez ludzi. Zabiera co swoje. Nieubłaganie. Tutaj przez chwilę myśleliśmy, że ktoś mieszka, bo auto wyjeżdżało, ale wygląda na to, że to również byli turyści, tak jak my, bo okna są zabite dechami i no nie wygląda to raczej na zamieszkałe rejony. Chociaż sami na własne oczy widzieliśmy, jak jeden człowiek wychodził z domu, który był w całkiem normalnym stanie. Tak. Pytanie, dlaczego oni tego wszystkiego nie zburzyli, nie zrównali tego z ziemią, nie wiem, zasadzili drzew, tylko tak to jest zostawione, same domy same sobie, pozostawione bez opieki. Chociaż co jakiś czas kręci się tutaj jakiś patrol, jakaś służba, która patroluje ulicę, więc Nie do końca jest to wszystko bez nadzoru.
Dalej znajdziesz 100% miasta jest monitorowane.
Kamery tak, kamery są porozstawione na niektórych słupach, więc jest podgląd na to, co się tutaj dzieje. I tak to mniej więcej wygląda. O, tutaj przez moment jeszcze wróciłem na miejsce, gdzie za mną właśnie, tu gdzie stoi zielony Volkswagen, jest jeden dom całkiem normalny. Przed chwilą wszedł tam do niego pan i tak się zastanawiam, być może to jest agent nieruchomości, który chce sprzedać ten dom i sprząta go, przygotowywuje dla odwiedzających. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy byliście w tym belgijskim miasteczku, czy też nie. A propos kamer, tutaj za mną na słupie widać kamerę i takich kamer jest tutaj dosyć sporo. Całe miasto jest monitorowane, ale uwaga, jest jakiś kierunek na tawernę, Clubhouse. Czyżbyśmy mogli tam napić się piwa? To jest ciekawe. W dzień i w słońcu fajnie to wszystko tutaj wygląda, ale na przykład gdybyśmy spacerowali tutaj wieczorem albo nocą, mogłoby być nieciekawie. Albo wręcz przeciwnie, właśnie bardzo ciekawie. Kolejny opuszczony dom, ale tutaj niestety raczej nie da się wejść. Wszędzie niedostępne krzaki z ostrymi kolcami. Kamery na wale przed nami. Porzucone samochody. No i tak to właśnie wygląda. A my równym krokiem zmierzamy do pobliskiego pubu. Mam nadzieję, że będzie otwarte. Chociaż tutaj, jak zaraz zobaczycie, po prawej stronie stoją dwa zaparkowane samochody. Pytanie, czy ktoś tutaj mieszka? Czy to tylko turyści?
A my dalej w drodze do tawerny. Się okazuje, że wyszliśmy troszeczkę z miasteczka i wchodzimy teraz na jakiś wał przeciwpowodziowy czy coś w tym stylu. No i ta tawerna ma być gdzieś właśnie za tym wałem. Pytanie, czy to tylko taki fake dla turystów, czy faktycznie ten lokal będzie otwarty. Ale jak wejdziemy sobie na wał, to przynajmniej będzie można zobaczyć jakieś ładne widoki dookoła, co się dzieje.
Jest i tawerna.
A, to jest kanał. Jest kanał, dlatego ten wał przeciwpowodziowy tutaj jest zbudowany. No ale jest też i tawerna. Tawerna dla żeglarzy, dla marynarzy. Stąd się wziął ten wał. No i tutaj, jak widać na załączonym obrazku, okolice elektrowni. Jak okiem sięgnąć, dzielnica portowa, wszędzie przemysłowa zatoka, a my idziemy do tawerny. Tawerna jest za mną. Trzeba będzie ją odwiedzić i zobaczyć, jakie piwko tutaj podają. Może dowiemy się jakiejś ciekawej historii na temat tutejszej miejscowości, kto wie. Ale dosyć ładna taka miejscówka, bo tutaj można spokojnie sobie pospacerować. Nie ma jakiegoś zgiełku, hałasu. Zastanawiam się, dlaczego tak naprawdę ci ludzie stąd się wyprowadzili. Może to wszystko było tak zwany przerost formy nad treścią i tu można spokojnie sobie mieszkać. A tymczasem miasto wymarło. I ten koleś, który tam został w tym domu, jest teraz szczęśliwy. Ja pamiętam, że takim Volkswagenem, jak tutaj za mnie stoi, tym czerwonym, jeździłem jakieś 20-25 lat temu. Także Volkswageny górą. No i jak widać, udało nam się dotrzeć do tawerny. Nawet serwują piwo. Tutaj pan, który obsługuje, powiedział nam, że to miasto jest opustoszałe gdzieś około 20, 25, 30 lat. No ale jak widać, nie do końca.
No właśnie, tutaj się dowiedzieliśmy, że wieczorki są tutaj w tej tawernie zajęte przez jakieś lokalne imprezy i życie kwitnie. Nawet jakiś wystrój urodzinowy tutaj się pojawia na suficie. Można sobie zagrać w dartsa. No i wydaje mi się, że ci ludzie niepotrzebnie się stąd wyprowadzili. Słuchajcie, wracajcie. Jeżeli ktoś ogląda kanał, możecie wracać. Wasze domy stoją w nienaruszonym stanie. Ta łazienka lekko do remontu, ale tak ogólnie można zamieszkać. Koty czekają. Więc jak widzieliście na załączonym obrazku, tawerna działa. Nawet pod koniec pojawiło się dwóch dodatkowych klientów oprócz nas. I jest fajnie. Idziemy dalej. W ogóle dzisiejszy plan nasz był troszeczkę inny, więc teraz wracamy na naszą ścieżkę, czyli na sobotnie wędrówki. A wizyta w wymarłym czy też opuszczonym miasteczku to był taki dodatkowy epizodzik. No i bardzo fajnie, bo
Dystans wynosi 1 kilometr.
jeszcze w takim miejscu nie byłem.
7 minut.